Cześć, nazywam się Lechosław Chalecki, tutaj na tym kanale Biznes w dobrym stylu. Witam wszystkich przedsiębiorców, liderów oraz osoby, które aspirują do tego stanowiska. Przypomnę, że mam taki cel, aby każdego dnia tygodnia rozpakować jeden krok strategii, pokazując go w różnych kontekstach. Po co? Po to, abyś mógł dobrze wystartować swój dzień. Zapraszam do krótkiego intro i startujemy z drugim krokiem, jakim jest akceptacja. Przypomnę, że w ubiegłym tygodniu mówiliśmy o pierwszym kroku strategii razem, jakim jest rezygnacja. Mówiliśmy o rezygnacji w różnych kontekstach. O tym, że rezygnacja sama w sobie może być osiągnięciem. O tym, że warto rezygnować z nieużytecznych komunikatów i o tym też, że warto rezygnować z pomocy innym ludziom, która nie przekłada się w dłuższej mierze na ich rozwój, tylko daje jednorazową pomoc. Warto również rezygnować z bliskości i relacji z ludźmi, którzy Cię nie wspierają. Dzisiaj drugi krok. Rozpoczynamy kolejny tydzień. W tym tygodniu będę mówił o akceptacji w wielu kontekstach. I rezygnacja, i akceptacja to są jednocześnie kroki strategii razem, które bardzo wiążą się z emocjami. Postanowiłem, że do rozpakowania drugiego kroku strategii razem, akceptacji, użyję mojej książki Potęga życia. Jak zacząć od nowa, nie zmieniając wszystkiego wokół. Tę książkę napisałem właśnie w oparciu o strategię razem. Fragment. Idziemy na basen, ma olimpijską długość. Ponoć mają tam świetną grotę i wszystkie sauny. Uwielbiam hotelowe parki wodne. A ty? Zapytał mnie kolega współdzielący ze mną hotelowy pokój. Miałem wtedy 22 lata. To było moje pierwsze szkolenie w korporacji, w której właśnie zacząłem przygodę z biznesem i rozwojem. Chociaż wtedy oczywiście nie traktowałem tego jako przygody. Słowo przygoda jeszcze nie istniało w moim słowniku. Tak jak zresztą wiele innych słów, które odkryłem później i nadałem im odpowiednie znaczenie. Wtedy po prostu cieszyłem się, że mam szansę zarobić na utrzymanie rodziny. Nie, dzięki, nie najlepiej się czuję, odpowiedziałem koledze na propozycję spędzenia czasu w parku wodnym. I rzeczywiście nie czułem się dobrze. Nie dlatego jednak, że coś mnie bolało, lecz dlatego, że nigdy nie byłem w takich miejscach. Nie miałem pojęcia, co to znaczy długość olimpijska, jakie są rodzaje sauny czy grot. Wszystko było nowe i nieznane, a ja miałem już 22 lata i właściwie nie wiedziałem, jak się poruszać po takich obiektach. Wstydziłem się tego. A źródłem wstydu był sposób myślenia o miejscu mego pochodzenia. Urodziłem się i wychowałem w małej, liczącej 20 domów miejscowości. Co więcej, mój dom był położony na uboczu w odległości 1,5 kilometra od głównej drogi. Do szkoły 2 kilometry pieszo, nieutwardzonym traktem.
Zazwyczaj w kaloszach. Oczywiście żaden autobus czy gimbus tędy nie jeździł, jak się zapewne domyślasz, w mojej miejscowości, ani tym bardziej w szkole, nie było żadnego basenu. Tym właśnie fragmentem chciałbym rozpocząć krok strategii akceptacja. Ten krok mówi konkretnie o tym, że bezwzględnie musimy zaakceptować miejsce, z którego wychodzimy, abyśmy mogli pójść dalej. Jeżeli Twoja firma w tej chwili jest na jakimś etapie rozwoju, to abyś mógł uzyskać kolejny i kolejny i kolejny etap, to musisz bezwzględnie zaakceptować to miejsce, w którym jesteś. Jak być może wiesz z wcześniejszych moich wypowiedzi, zrzeszam przedsiębiorców i pamiętam sytuację, jak jeden z nich, kończąc swoje roczne członkostwo, przekazał informację, że nie zostaje z nami na kolejny rok. Wtedy nikt absolutnie nie miał pojęcia, w jakiej sytuacji jest nasz kolega, którego firma niestety bankrutowała. Gdyby przyznał się do sytuacji, w której jest, gdyby zaakceptował ją i wyartykułował swoje potrzeby, jestem przekonany, że bylibyśmy w stanie mu pomóc. Posłużę się cytatem Carla Junga. To, czemu się oprzesz, trwa. To, co zaakceptujesz, przekształca się. Akceptacja jest koniecznym krokiem do tego, abyśmy dokonali zmiany, na której nam zależy. Bez akceptacji nie ma absolutnie szansy, że pójdziemy dalej. Na moim przykładzie nie mógłbym nauczyć się poruszania po parkach wodnych, nie mógłbym z radością z tego korzystać. Po prostu w pewnym momencie przyznałem się do tego, że jestem w takim miejscu, w jakim jestem i już. I następnym razem, jak moi znajomi coś mi proponowali, coś, czego absolutnie nie znałem, to mówiłem w sposób otwarty. Nie znam tego. Bardzo chętnie skorzystam z Twego doświadczenia, rozumiem, że oprowadzisz mnie i będziesz mógł mi pomóc. I wiele takich sytuacji w życiu miałem, już nie mówię o parkach rozrywki, ale o normalnych, regularnych doświadczeniach biznesowych. Wtedy, kiedy ktoś mi proponuje jakieś rozwiązanie finansowe, rozwiązanie biznesowe i ja tego nie wiem, nie znam, to nie udaję, że jestem w tym jakkolwiek dobry, albo zaklinam rzeczywistość, podając jakieś bzdurne wymówki. Akceptuję, że taki, a nie inny jest stan rzeczy, przedstawiam tej osobie informację i wtedy proszę ją o pomoc. Dzięki temu wchodzę na kolejny etap mego rozwoju. Zadanie, które mam dla Ciebie dzisiaj, polega na tym, abyś zastanowił się, jakiego typu obszary wymagają akceptacji w Twoim życiu lub w Twoim biznesie. Pierwszym niezmiernie ważnym krokiem jest po prostu to, aby te obszary zauważyć. W sytuacjach życiowych i biznesowych, kiedy będzie to konieczne, przyznać się do tego, jak jest. Po prostu stać w prawdzie, bo tylko wtedy możemy odważnie iść do przodu. Jedno zastrzeżenie, na które chciałbym, abyś zwrócił uwagę w kontekście akceptacji. Ludzie często wpadają w taką pułapkę, robiąc coś takiego. Skoro tak jest, to ja to akceptuję i już.
I wtedy nic się nie dzieje. Natomiast zakładam, że tutaj na tym kanale obserwują mnie osoby, które pragną rozwoju, więc akceptacja potrzebna jest do tego, żeby pójść do przodu, a nie zaakceptować pewne status quo, położyć się na kanapie i nie robić nic. Mam nadzieję, że to jest czytelne. Szanowny przedsiębiorco, liderze i osobo aspirująca do tego tytułu, zachęcam Cię do wszelkich informacji zwrotnych w komentarzu tego materiału wideo, bo dzięki temu z każdym kolejnym dniem będę te materiały mógł robić lepsze, ponieważ między nami będzie dialog. Dwa, to są social media, więc one potrzebują aktywności z dwóch stron. Być może pominąłem coś, co jest dla Ciebie bardzo ważne, dlatego zachęcam Cię do aktywności, do zadawania pytań i komentowania, bo tak jak mówię, będę mógł się odnieść. Dziękuję Ci za dzisiaj. Zapraszam jutro, a jutro będziemy mówili o akceptacji w kontekście wcześniej popełnionych błędów. Trzymaj się tak dobrze, jak to tylko możliwe, dbaj o siebie, o Twój zespół i uczyń Twoją firmę lepszą. Cześć, to mówiłem ja, Lechosław Chalecki, Biznes w dobrym stylu.